Dzisiaj oficjalnie wchodzimy do sali naszej pięknej, gdzie sobie zobaczymy, jak to dzisiaj działa. Dzień dobry, młodzieży. To jest coś dla mnie tam, nie?
Oczywiście, teraz fajne. Dla każdego.
O, patrz, i popsuł. I popsuł. Śmiało można.
Kimbo, nasz piesek, nie zaznacza obecności, nie wyczuwa w tej osobie ładunku wybuchowego.
Ale dali popalić.
Policjanci w tej chwili zatrzymują drugiego z podejrzanych mężczyzn, który zaczął do nich strzelać. Dzięki przewadze ogniowej i konsekwencji funkcjonariuszy mężczyzna ten poddaje się. Zostaje obezwładniony i zatrzymany. Teraz następuje sprawdzenie, czy w pojeździe nie pozostały jeszcze inne podejrzane osoby. Teraz nasz piesek obwąchuje, sprawdza zatrzymany pojazd, czy znajdują się w nim niebezpieczne przedmioty.
Bo wylecisz tam, uważaj, bo wylecisz.
Możemy zauważyć, Kimbo zaznaczył obecność ładunku wybuchowego poprzez położenie
Witam prawdziwą służbę mundurową, która naprawdę służy ludziom.
się od niebezpiecznego punktu.
Gdzie jesteście tam ze Smochowic?
My akurat Piątkowa.
No to pech. I tak wszystkiego najlepszego.
Spróbuj na sucho, wiesz, bez puścić siłę. Spróbuj naciągnąć. Haczysz tu, tym, haczysz. No, dokładnie.
Po rozpoznaniu przez pieska, że w samochodzie znajduje się ładunek wybuchowy, w tej chwili wkracza grupa rozpoznania minersko-pirotechnicznego, która wykryje ładunek wybuchowy.
Nie, odwrotnie.
Ale chłopy, wy się tak nie zgadzacie mi. Ten to wygląda na żandarma, a ten to jakby premii nie dostawał.
Bo nie dostaje. Bo nie dostaje.
Nie dostaje? Czy nie chce mu się robić?
Robi właśnie, ale nie dostaje.
<laughs> Nie, nie zasłużył. Miłego dzionka, panowie. I najmniej roboty, żeby było. Do zobaczenia gdzieś tam. O, to nam się podoba. Dzień dobry, młodzieży. Wilka pan dostanie. A to nie dostanie. Miłego dzionka, panowie. Kurna, tych służb tutaj tyle jest, że głowa boli.
Tu, za taśmę. Za taśmę. Ola uciekła już tam.
Skądś pana znam, ale nie wiem gdzie, ale życzę wszystkiego najlepszego.
Dziękuję, dziękuję.
Miłego dzionka życzę. Tam taki ten jeden, taki niby antyterrorysta, panie, to on z takim brzuchem to nikogo nie dogoni. Chyba że mnie goni, o.
No.
Chyba że mnie goni. Miłego dzionka. To jest. O kurde, co oni tutaj mają.
Jaka przezroczysta fajna, nie?
A to tak Straż Miejska tak się schowała.
Tak nas ustawili.
Tak? A co Straż Miejska ma do wydania za darmochę oczywiście?
A to nie do wydania.
Wszystko, tak? A jak to się załatwia u was?
To są gadżety profilaktyczne.
Na przykład takie odblaski na przykład.
Proszę, ja panu dam.
O, to bardzo się cieszę.
Żeby był pan widoczny.
To poproszę bardzo, proszę bardzo.
Niech pan da rękę.
O, tak jestem, to tego, a takich też bym tutaj trochę parę takich dostał, takich tych, o tych okrągłych.
I już jest pan widoczny. To dla dzieciaków, wie pan, to mamy dla dzieci. Oni tutaj kolorują różne zadania, krzyżówki rozwiązują.
To ja pan co, żeby pan nie był stratny, to ja panu dam jeden niebieski.
A ja nie. A ja, dziękuję.
Nie chce pan? To poproszę jeszcze jeden żółty.
Nie.
Albo z takiego niech mi pan da.
Do wnuka?
To jest tak, dla wnuczka i dla wnuczki.
To mam pan z numerem 112.
No właśnie, to jeszcze jednego dostanę, czy nie? Nie dostanę jeszcze jednego?
Proszę bardzo. Proszę.
Takiego misia dostanę też, czy nie?
Wie pan co? Niech przyjdą dzieciaki, bo tutaj mamy ich ograniczoną ilość, nie? A tutaj trochę ludzi się przewinie.
No nie, no panie, Straż Miejska, macie tyle pieniędzy.
My mamy pieniądze.
No mówią, że Straż Miejska, no to kto ma tyle pieniędzy, co wy macie, to podobno...
Kodeks mogę panu dać. Kodeks. Proszę.
O, no to bardzo mało, ale jeszcze.
Kieszonkowy rowerzysty. Jeździ pan rowerem? Proszę bardzo.
To jeszcze jedną sztukę poproszę.
Proszę bardzo.
Jeszcze jedną sztukę. Bo to dam znowu wnuczce, bo ona też jeździ. A ja się mogę panu zrewanżować, chce pan?
Nie, dziękuję. Proszę. To dla pana.
O, tego, a może pan chce mapę rowerową Poznania. Chce pan?
A, mam jeszcze. A, już nie ma. Nie. Mieliśmy też.
To ja panu zostawię.
A to jest aktualna mapa?
Tak, z tego roku z ZDM-u wystąpiona. No musi być dobra. <laughs> Czy myśmy się kiedyś spotkali kiedyś już, czy nie?
Pewnie, nie wiem, nie kojarzę. Tyle ludzi, co ja widziałem od 92 roku, wie pan, to jest...
W życiu.
Nie jestem w stanie zarejestrować.
A to jest ten słynny Spitkowóz, tak?
Broń lub inne niebezpieczne
Nie, gdzie Spitko?
Nie?
To jest Fiat Doblo zwykły, patrolowy, to nie jest
Są to policjanci posiadający szeroki bagaż umiejętności, które pozwalają się
Aha.
samochód specjalistyczny.
najpoważniejszymi przestępcami.
To nie jest ten do tych żuli. To tylko tu ujmę, to ładnie.
Dziękujemy bardzo.
Dobrze, no to miłego dzionka życzę.
Również.
I do zobaczenia gdzieś tam.
Do zobaczenia.
Wszystkie służby dzisiaj są.
Szanowni Państwo, za chwilkę, z uwagi na towarzyszącą nam gorącą aurę, przygotowaliśmy dla Was małą, miłą atrakcję wodną.
Rzeczywiście.
Także proszę.
Kurde, nie, spokojnie, nic nie zginie, spokojnie. Fajna karetka, ale lepiej nie mieć do czynienia, nie? Chociaż raz żeście mi dupę uratowali.
No niech pani uważa, bo będą wyjeżdżać teraz.
I za to dziękuję.
Tu jest otwarty twój samochód, jak chcesz zobaczyć policyjny z drugiej strony.
Będzie długo. Wszelki duch Pana Boga chwali. Dzień dobry. I nic pani nie przytyła. A mówili, że za biurkiem to się przytywa.
Widzi pan?
Ci kłamią znowu.
Dba o formę.
Proszę?
Dba o formę.
Właśnie.
Albo ma taki przewód, że co zje, to przeleci. A ja, widzi pan, co zjem, to się zatrzymuje.
Chodź, Bianesia.
Oj tam.
Można?
Teraz trzeba na zimę tłuszcz
To znaczy się nie, nic tutaj nie tego. Spokojnie tak sobie robię taki sobie robię przegląd, bo rzeczywiście żeście się w ogóle wszyscy wystawili. A tam taki piękny był antyterrorysta, taki co ganiał takiego złoczyńcę, a miał taki brzuch dwa razy większy jak mój. To jak on tego złapał? Miłego dzionka życzę. Najlepszego Państwu. I pozdrowić oczywiście bliźniaczkę.
Pozdrowię.
Ja potem sprawdzę. To ja przepraszam, ja zyskałem, pani straciła. Bo to już sobie idę, spadam, żeby mnie tutaj...
No i wszyscy wbili, zbierają.
Ale to będzie długie dzisiaj.
No, stań sobie.
No kurczę, jest trochę tego. Ale tych nie pokazuję, bo tych nie lubimy. I nawet właściwie nie wiem czemu. To jest dobre.
Dobra, jest. I dał radę.
Panie, to wy z takim złomem jeszcze chodzicie?
Nie za bardzo.
To nic lepszego nie macie? Aha, to tylko tak pod publikę. No to miłego dzionka.
Łatwiej jest, bo na ślepo.
Aha, widzę, widzę, widzę. A granatniki też macie?
Słucham?
Granatniki?
Nie.
Nie macie. Miłego dnia.
Szanowni Państwo, przed nami kolejna mała atrakcja. Za chwileczkę wyjedzie tutaj na środek armatka wodna o nazwie Tajfun. To jest ta duża ciężarówka niebieska, którą Państwo mogą zauważyć na środku niemal placu. Ona zaraz wyjedzie, także proszę zwrócić uwagę, to jest duży pojazd, proszę pilnować swoich dzieci i za chwilę pierwsza atrakcja wodna. I już nasz Tajfun, nasza armatka wodna wyjeżdża na środek placu. Kto ma ochotę troszkę się zmoczyć tą gorącą aurę, to serdecznie zapraszamy. No to przyjemności, kochani, przyjemności. Ktoś zabrał strój kąpielowy?
Dzień dobry.
Kto ma ochotę, kto ma ciuszki na zmianę, to zapraszamy do zmoczenia się przy naszym pojeździe Tajfun. Jest to armatka wodna, najnowocześniejszy pojazd polskiej policji z typu armatek wodnych. Z takich ciekawostek mogę podać, że pojemność zbiornika tego wielkiego pojazdu to aż 9000 litrów, a masa całkowita pojazdu to około 34 tony.
Znaczy mam na stanie w laboratorium, mam. Mam, ale nie mam tutaj. No. Mam taki, który miał James Bond, bo jest Walther PPK, jeżeli już filmowo chcemy. To mogę tylko tego, bo takiego miał James Bond, nie? Miał PPK Walthera, nie? Taki malutki, nie? Miał na tym, nie?
A ja dzwonię, a on nie odbiera.
No witam, bo tak się dopatrzę dookoła. Dzień dobry. Żadnych tutaj ciekawostek specjalnych nie ma. A, bo coś mi tak napierdalało. Ja myślałem, że się mi film kończy. No może sobie obejść dookoła. Teraz idę, patrzę, co od nich się wysępi do żarcia. Ja idę tam.
Armata wodna typu Tajfun posiada dwa działka umieszczone na górze pojazdu oraz dysze obronne umiejscowione z boku, na górze i na dole pojazdu.
Tam. Idę tam. Tam idę, coś może wysępię do żarcia.
Zarówno działka, jak i dysze boczne mogą być wykorzystywane przy obezwładnieniu ludzi za pomocą
Ale drogówki w ogóle nie widzę.